Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak przygotować kolejny wzór bardzo skutecznej nimfy, czyli nimfy brązki. Generalnie brązek wykonałem już całkiem sporo na swoim kanale, natomiast jeszcze żadnej na haku kiełżowym. Wszystkie to były takie typowe nimfy typu jig. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie to troszeczkę inaczej. Dobra, ja nie będę przedłużać i ruszamy do działania. Zdejmuję sobie tą poglądową muszkę i zakładam haczyk. I teraz tak, krótka dygresja. Haczyk jest to hak w rozmiarze 12 H310 BL. Natomiast to nie jest chyba taka klasyczna dwunastka, on jest troszeczkę większy, on przypomina raczej taką zwykłą dziesiątkę. Główka 4 mm wolframowa. Możemy tutaj, ja akurat tutaj użyję główki slotted, natomiast tu możemy używać jeszcze inny główek, czyli bez tego nacięcia, którą tu widzicie. Jeżeli chcemy, możemy na przykład wolfram zastąpić również mosiądzem, żeby ta nimfka była bardzo lekka. I teraz tak, w pierwszej kolejności nawijam nitkę. Ja użyję nici w rozmiarze 8,0 czarnej. Raczej bym, w tym przypadku akurat kolor nici nie ma znaczenia, natomiast ja bym nie używał nici fluo, ponieważ może się zdarzyć, że ta nitka będzie przebijała przez lekko krzywo nawinięte pióra bażanta. Dobra. Generalnie jak widzicie tutaj ta muszka, która gotowa, jest troszeczkę pękata. W związku z tym najpierw musimy sobie zrobić tutaj taki malutki stożek, który później owiniemy piórem, da bardzo ładny efekt. Możemy na przykład ten stożek możemy zrobić w ten sposób, że owiniemy na przykład tułów, delikatnie owiniemy tułów drutem ołowianym. Ja natomiast tego w tym przypadku robić nie będę, a pójdę trochę na łatwiznę, czyli po prostu wezmę jakąś ilość dubbingu, spektra dubbingu, bo akurat taki mam pod ręką, ale to może być dosłownie dowolny, i nawinę sobie go tutaj na tułów. W mniejszych wzorach tego rodzaju nimfki możemy zamiast dubbingu użyć po prostu zwykłej nici, czyli wykonać nicią wiodącą dużą ilość zwoi. Natomiast ta wersja nimfki jest troszeczkę większa, w związku z tym ułatwię to sobie troszkę. Ten wzór nimfy bardzo dobrze mi się sprawdzał na Dunajcu oraz dużo moich znajomych używa podobnego do łowienia na przykład brzan.
I teraz ucinam sobie kilka promieni pióra bażanta. To będzie gruba muszka, w związku z tych promieni to pewnie jest 7-8. Tu śmiało możemy dać ich dosyć sporo. Nie przywiązujmy tylko tego pióra za sam czubek, ponieważ generalnie pióro bażanta, te czubki są bardzo delikatne i łatwo się łamią. Następnie przywiązuję materiał na przewijkę. Ja do tego użyję drutu od Unii w rozmiarze SM. Ok, i następnie dokładnie owijam tułów piórem. Ja to sobie ułatwię, używając imadła. I teraz tak, jak widzicie, nie ma takiej opcji, żeby w większych rozmiarach jedna ilość tych piór wystarczyła. W związku z tym zabezpieczam i odcinam pozostałości tego pióra i ponownie przywiązuję około 6-7 promieni. Oczywiście ja to podaję taką przybliżoną liczbę, te 6-7, to tak dosłownie tnę na oko. Dobra, i teraz odcinam nadmiar piórka, zabezpieczam i spokojnie przewijam sobie dokładnie tułów. Ok, i teraz wystarczy przywiązać odrobinę dubbingu. Tutaj możemy użyć różnego rodzaju dubbingów. Ja akurat użyję spektra dubbingu w kolorze Peacock, czyli takim ciemnozielonym. Natomiast tutaj również bardzo dobrze sprawdzają się dubbingi z wiewiórki. Możemy przywiązać taki dubbing z wiewiórki, następnie dokładnie go wystrzępić. Wtedy daje to bardzo, bardzo fajny efekt. Ok, dubbing został już przywiązany. Zabezpieczam nitką. Teoretycznie nasza muszka jest już gotowa. Taką również możemy pokryć klejem i wrzucić do naszego pudełka. Natomiast ja ją troszeczkę urozmaicę, dodając czerwony akcencik. Ok. Kilka węzłów.
I koniec. Teraz tylko obowiązkowo kropelka lakieru i gotowe. Dobrze, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście jeśli macie jakieś swoje pytania, uwagi, no to śmiało zapraszam do komentowania. I tutaj również wspomnę, że wszystkie materiały, których użyłem do wykonania tej muszki, ich dokładne nazwy znajdziecie w informacjach pod filmem. A ja już nie przedłużam. Jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia lub do usłyszenia w następnym filmie.